Hej, witaj z powrotem! Też witam! Jak tam? No, trzeci dzień w pracy, czuję się świetnie! Jestem nachypowany na nową dawkę, y siedzenia w kostiumie, który może mnie w każdej chwili zabić. Mam nadzieję, że jesteś gotowy na ciężką pracę dzisiaj. Nie mogę się doczekać szóstej 6 pm. <grymne> <grymne> Okej, okay, więc mamy tutaj jakieś dochodzenie, może dojść do tego, że możemy zamknąć pizzerię na kilka dni, A ja sam już nawet nie wiem, ale to tylko wiesz, to wszystko jest... Y nie mogę znaleźć słowa, więc wolę to przetłumaczyć. Więc to znaczy, ale to tylko są środki ostrożności. To, jest, to nie jest nic innego, niż są środki ostrożności, nic no, poza no, tym. Wszystko garnie w kilka dni. No, zajmijcie swoimi sprawami i ja będę ci tutaj dalej dostarczał informacje świeże. A zanim zapomnę. Okej, okay, więc zastąpiła mała zmiana w sposobie użycia kostiumów. Nie. <laughs> Okej, okay, dobrze, to fajnie, wko to fajnie wkomponowali. Yy, mamy nowe wskazówki co do noszenia yy, kostiumów. Nie! Nie noś ich. Ok. Uh, uh, uh. Czyli po prostu musisz teraz yy, musimy wyglądać miejsca. Spraw, żeby dzieci czuły się szczęśliwe i aby były żywe. Więc nie mogę nosić śmiercią na kostiumów. Wolelibyśmy, żebyś nie nosił. Technicznie dalej możesz, ale. Nie możesz nas pozwać. Jeżeli ty albo ktoś bliski umarł, co? Uh, no. Uh, no. Uh. Pogubiłem się, pogubiłem się 20 minut temu Pamiętaj nasze motto, zamiatamy pod dywan i wszystko jest w porządku Piękne motto, kocham, uwielbiam um, Więc stwierdzam, że możemy się przejść do... Uh, nie wiem gdzie Dining area, dobrze pójdziemy do dining area um, Spróbujmy pozbierać trochę tokenów Myślę, że... uuu, nie ma jeszcze ludzi Porozglądajmy się a nie mogę serwować pizzy, ponieważ nie mogę się kostiumu. Oh shit. Pójdźmy gdzie indziej, to musimy dzisiaj pozwiedzać coś. The Pirates Cove. Ten Foxy. <laughs> uh. Search the Cove. Przejrzyjmy, może coś znajdziemy. Kilka tokenów. Znaleźliśmy 50 tokenów, jest bosko. Możemy kupić coś, co e, pozwoli nam prawić kolejną grę. I The Fox. Dobra. E, po, zostawmy go. Nie, niech sobie zrobi co chce. Niech sobie tam te swoje. Oznacza, 44 tokeny kolejny? Wow. Dobrze. Mm, check the inventory. Lead the accused place. Mm, Przejdźmy się do... Arcade? Dining area Przejdźmy się tutaj ogólnie I stąd chyba możemy dojść do... Do każdego miejsca mniej więcej w tym obrębie I chcemy pójść do Price Corner Tam chcemy kupić ranch, co jest kluczem chyba jakimś Back again, partner Klucz, no Dokładnie, taki taki wiecie, francuski czy coś Znowu wróciłeś partnerze um. Firecracker, chyba tego nie chcemy Gitara Possession zero, co? Opętanie? O co chodzi? A nie, posiadanie, dobra, to jest posiadanie, nie opętanie O Jezu eee, Dobre do naprawiania rzeczy Kupimy, ok? Możemy coś sprzedać, nie mamy nic do sprzedaży Key item range, dobrze więc pójdźmy teraz do arcade, naprawmy sobie tą maszynę, zobaczymy, co teraz z tego wyjdzie. Mm, repair Happiest Day. Jak nowe. Poznaję tę muzykę Mi się tak nostalgicznie zrobiło Ouch. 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 Nie wiem co on mówi Nostalgicznie mi się zrobiło bo, bo Five Nights at Freddy's 3 miał najwięcej takiej, tego typu muzyki Jesteś martwy Ojej e, Ale zrobiłeś co mogłeś stary oni wszyscy poszli. Teraz. Yy, to zależy od siebie, czy chcesz zobaczyć ich najszczęśliwszy dzień. Kevin został wciśnięty we Frediego. Jego pasją była muzyka lat 80. -tych. James został wciśnięty w kostium Boniego. <laughs> Jego pasją było posiadanie twarzy. <laughs> Co? Ja nie powinienem. Daisy została wciśnięta w strójczyki. E, jej pasją była pizza Pepperoni. Andrew został wciśnięty w String Nie e, Nienawidził sałatki. E, w ciało nacha no zostało wciśnięte. Zostało o zostało z, zostało ukryte najlepiej. Nie ma teraz fizycznej formy. Jego pasją jest wysadzanie pisuarów. <laughs> ja wiem, dona Golden Freddy, jako duch wysadzający pisuary Kocham tą grę, nie wiem. No. Um. Uh, when the souls are drawn back, they will appear behind me. Ok, jeżeli przeciągniesz z powrotem duszę, to pojawią się za mną. Proszę przyprowadzić ich tutaj. Nie wiem, co to jest, to no. Pogrążenie do wydarzeń, w tym co ja zrobiłem faktycznie między nosami. O! O! To, to, ej, to się robi ciekawe. Ja nie, totalnie nie rozumiem, to się robi ciekawe. No dobra. Mogę jeszcze raz coś zagrać? Nie, O jezu. Ten Foxy za kurde tam z tyłu patrzy. Tu, tu, gdzie stoję? Tu. No w środku tego jest rura. Boże, biedny lisiasty. Nie robi się tak. Nie <grywanie> piercie. Dziękuję. <laughs> Co jest? Dobra, wyjdźmy stąd. Przeszukajmy teren, wyjdźmy stąd 34 tokeny nie znalazłem, super. Dining area ja tam nic nie zrobię. Show stage. Możemy tam podejść, ale też nie będę nic zrobił ciekawego raczej. Boni już jest cały przynajmniej. Inspekt Bonnie coś powie nowego czy. Thank you. Nie, nie powinien nic nowego, dobra. To po prostu przejdźmy się do. Wyjdźmy. I przejdźmy się do restroom hallway. Przejdźmy się do naszego safe roomu, żeby zapisać hej hey, przystojnie. Ja o, nie ma problemu. Myślę, że możemy spokojnie pogadać. Jasne. Jestem Police Department super, jesteś e, członkiem po, e, departamentu policji w Denver, super. Prowadzicie śledztwo, tak? w jakiej sprawie? Eee... O, pięć dzieciaków zaginęło. Ostatnio ja to było widziane tutaj. If you see anything unusual na fioletowo, ej, to jest creepy. <gryzanie> Widziałem mordercę pięciu dzieci, we <gryzanie> a rusty hacksaw Hacksaw? czy to jest piła? To nie jest chainsaw, ale hacksaw? Piła do metalu. U jezu! U jezu! <gryzanie> eee. Nie za dużo poza dziwacznym ee klientem Fine. Nie wiem czemu tak odpowiedziałem So Więc naprawdę jest jakieś śledztwo dziwne Koleś kazał ci zabijać dzieci a ty się dziwisz że jest śledztwo? Rozejrzyjmy um, się po holu Dzisiaj dużo nie zrobię ale więcej tokenów spoko pójdźmy do safe roomu i zapiszmy Najpierw zapisujemy Save the game Nie wiem, co mam robić. Skoro nie ja mam na sobie kostiumu, to mogę iść się wylać. Yes! Yes! A rączkę Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia co ja robię w tej grze yy, Co ja, co ja tutaj robię Check inventory No nie no, wychodzimy stąd Idziemy do dining area, bo tutaj nie mamy co robić Fioletowego typa nie było Go somewhere else no, nie mamy gdzie iść za bardzo Pirates Cove, tam nic nie było Arcade Kitchen Możemy pójść do Price Corner i kupić yy, Coś nowego. Firecracker. Czemu to jest sprzedawane w pistolet dla dzieci? Gitara. I mikrofon. Zakupię to sobie. Poczemu by nie. Będą następne jakieś yy, wypady czy coś. Rozejrzyjmy się tutaj, póki mam jeszcze pół godziny przed szóstą. I może coś znajdziemy. Nie znalazłem nic. Trudno. Dobra, ale coś tam kupiłem z tokeny. Jest szósta, koniec dnia. Okej, okay, super. Zobaczymy, co będzie teraz dalej. Eee, nie wiem, zacząłem troszeczkę poważnie do gry podchodzić. Chwilowo. Eee, mam wrażenie, że ona zaraz pierdyknie czymś mocnym. Ona pierdyknie czymś mocnym. Dziękuję, Zalia, za podsyłanie screenów z, z live'a. Dziękuję. Dziękuję, doceniam. Naprawdę doceniam. Nie zobaczycie, prawda? Muszę przyciemnić ekran. Muszę przyciemnić ekran. Doceniam. Dziękuję. Dzięki. Naprawdę doceniam. Naprawdę. To, to będzie mój nowy avatar na Facebooku. Żegnasz się z Fongajem, wychodzisz. Fongaj został do późna, żeby porozmawiać z policją. Nie ma znaku. Nikt nie widać się purple, fioletowego człowieka, Purple Guya. Mm. Wychodzisz przez okno i idziesz do domu jutro, będzie inny dzień. E, wychodzisz przez okno. To, mnie, to jest najbardziej niepokojąca część tego, żebym wychodzi przez okno. Czemu wychodzi przez okno? Jest siódma wieczorem, jest masa policji. Tu jest Fongaj, okej. Okay. Uratuj Freddy fazbenders od policji. Witaj. Witaj pani Carlton. O Jezu. Jak mam uratować? Golden Freddy, jedna prawa, mam za nim podążać? Okej, okay, czy oni wszyscy mówią to samo? Oni się tu rozglądałem do późna. Gdzie mnie Golden Freddy prowadzi? I Czemu? Czemu akurat parę. Boże, parę. Guy'a O co chodzi? O, ćma. To będzie miało jakąś bardzo chorą fabułę, ja coś przeczuwam. ćma się dobrała do mojej lampy. Już druga. Jedna tutaj siedzi grzesznie na głośniku. A jedna lata jak porypana. Siądze na dupie. Na dupie, ale nie na mojej. Co? Co? Okej. Okay. Okej. Okay. Trzeba zacząć pracę i ten świetnik. E, czy pongaj czy właściwie w tej grze jest przedstawiony jako perpluraj, który zabija te dzieci? Bo się schowa w kostium w momencie kiedy kiedy yy, policjanci przeszkolowali pisterię, więc co on zamierza zrobić? O, chłopie! Czuję, że dzisiaj będzie świetny dzień. Czemu drzwi są zamknięte? Check your phone for messages, go home, you little bitch. <ścoughs> um, masz jedną wiadomość. O siódmej wieczorem z wczoraj, zaraz powiem jak dotarłeś do domu. that okay, due to budget restrictions the previously mentioned safe rooms are being sealed at most locations including this one work crews will be here most of the day today constructing a false wall over the old door face nothing is being taken out beforehand so if you left anything inside Współpracujemy bardzo co się otworzyli? O, oh, oczywiście otworzyły, i znajoma osoba wyszła naprzeciw. Co ty memo? <grym zainteresowań> Te rozmowy są tak perfekcyjnie wciśnięte w tą grę I jak on stoi przed tobą z tym telefonem Hello, hello! What on earth are you doing here? genialne to jest. Zauważyłem, że zostało zamknięte. Ktoś użył jednego z kostiumów to nie byłeś czasami ty? No tak wiem, że tego, są same to praktycznie. No tak wiem. E, Fuck this, I'm living. <laughs> nie dobra, eee. O co chodzi? To nie ma sensu. Wybacz, e, po prostu jest mi w twojej chwili cię dość ciężko. Mamy jeszcze jedno. E, przyjęcie zaplanowane na jutro. Tak, jakieś urodziny. Pamiętaj, żeby tam być. To bardzo ważne, żebyś był tam i mi pomógł. Proszę. Czy mogę na ciebie liczyć? Eee. Postaram się tam być, nie chcę cywać. I mean you will Yes Thank Foxy Dzięki Foxy'emu Boże, w sensie takie dzięki Bogu Tak jak to wiecie, to jest to thank god, a to jest thank Foxy Do zobaczenia do jutra Okej okay. It's getting fucking weird To był szybki dzień w pracy E, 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 hello! E? Ok, więc dzisiaj w Pongaj powiedział Ci, żeby przyjść na e, party, które będzie jutro. E, dzisiaj było zamknięte. E, troszkę dziwne. Żeby robić imprezę w czasie masowego mord w, w Dochodzenia w sprawie masowego morderstwa. E, ale pamiętałeś o swojej obietnicy, żeby uratować dzieci. Z nieskończoną grą Happiest Day, ich dusze nigdy nie osiągną... spokoju. Musisz iść na imprezę. Jutro jest inny dzień, na fioletowo to jest. Jak sam kolor czcionki potrafi coś... Coś... Nie wiem. Hit up the facts, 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 hit up the facts. Up the facts. Up the facts Podnieś Foxygo, hej ty, y odłóż tu ze stronnego Foxygo z Portem Nadu. Grand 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 kan kan Wielki kanion, o Boże. Wielki kanion, a nie canyon. No nie, wyrzucą go. Your... <laughs> what <laughs> what <laughs> <laughs> oh oh, oh. Okej, okay. witaj pracowniku. E, to jest nasz ostatni event, zanim zamykamy na zawsze. Pamiętasz strój Kulketa? E, tak. E, nie zamykałem go razem z resztą. Jest zamknięty w pokoju w, z Fresberem, o którym wspomniałem Ci w dniu pierwszym. Będziesz musiał zabawić e, jednego z chłopaków. E, tak, pokój jest teraz otwarty, więc idź załóż cholerny kostium. Zauważyłeś policję w, w, krążącą dookoła, prawda? Ja eee, yeah is ja. Yeah. Ja, yeah, e, więc założyłem kostium. Eee, masz pomogę ci. Widzisz? Idealnie. Czy tak nie jest dużo lepiej? Eee, Czuję, że sprężynowe naciski przyciskają mi puca. Ta puca, ta, nieważne. <głosy> <głosy> e, idź i zabaw tego chłopaka, czy coś. Ciężka praca. Okej, okay, niezła impreza, ale coś jest nie tak. Jak zabawisz dzieci? Powiedz. chory e, żart, do flip flap. E, um. the yeah do the yeah do the flip nope make way for the birthday boy here comes that boy what the fuck To nawet nie jest dzieciak. Chwila, moment. To jest policjant. Please get on the car. Oh yes. We Jezu. finally Jakiego zabójcę? This entire party was a sting operation to lure you into the open. Mr. Corthan gave us a pretty good tip. To wszystko, to ta cała impreza była po to, żeby cię wyciągnąć na zewnątrz. Mr. Cowden dał nam niezłą wskazówkę. Boss, Twój szef. Have... Okej, okay, idź z nami spokojnie, ty będziemy musieli cię poharatać. E... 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 Okej, okay. co to było? E... O nie, to. To. To shur. Farfour. <laughs> I will liberate Freddy's Fazbender pizza. Liberate. Uwolnie Freddy Fazbender pizza I will drive out the mongrel dogs out of the empire, aka from Guy. Okay. I will kill you, or uh, I am a fair for. Dobra, pozabijam wszystkich, spoko. Nie tylko nie w twarz. Co, je, co się stało? Nie, nie ogarniam. E explain. Explain. To jest właściwie zakończenie gry. To jest zakończenie tej popapranej gry Jedno z wielu, bo widać, że gra na wiele To jest... To jest ending To jest kurwa chory ending Ta muzyka Ojo pierdolę Czemu ja w to wcześniej nie grałem? Dobra, ludzie, to było e, Day Shift at Freddy's. Ja e, ekstremalnie się cieszę, że przypadkowo w to zagrałem na tym streamie. Ekstremalnie się w to cieszę, że w to zagrałem. E, Nie mam, nie mam, słów Nie wiedziałem, że dobre games z FNaFa jeszcze istnieją Fangamy, które nie są horrorami, tylko takimi pierdołami głupimi A Five Nights at Five Nights było fajne do czasu, potem się było nudne To było idealnie, żeby pograć, porzucić się z głupiego humoru i nie dać się znudzić, a skończyć grę Jest takie, takie Я пицы.